Oba będą z lewej.
Czyli z lewej, tak?
Tak. Następny też będzie z lewej.
Kartę.
Aha.
Dobra.
Obydwa z prawej. I na placu pierwszy z prawej. I tamte obydwa objazd. Na końcu ten z lewej i nawrót. I objazd. Z prawej i wyjazd. Tamte obydwa z prawej do drugiego parkingu. Na drugi parking będzie brama. Brama i w lewo. I w lewo nawrót. Drugi parking. Z lewej nawrót. Obydwa z lewej. Na placu ten z prawej i do lewego.
Z lewej?
Z prawej i do lewej. Tu, z prawej i do lewego.
No jak?
Z lewej, z lewej.
Ale z której?
I na skos. Tamten z prawej i drugi z prawej. Obydwa. Obydwa i na skos.
No.
I tamten z prawej.
Z której? Z prawej?
Tak, ten z prawej. I teraz będzie brama i meta. Brama i meta. I hamowanie.
Minuta 38 i 16.
Źle zrozumiałeś.
No.
Mówiłem ci z prawej, z prawej, z prawej. <laughs> Interkom by się przydał. No.
No. Dzięki.
Bo tak to bym ci ze spokojem mówił, a tak widzisz. Co jak śmierdzi?
Olej!
Olej? Wypala się na tym. Od nalewania.
Chuj z nim. Skandal. Będzie śmierdzieć. Ale wyjdę zobaczyć. Mógł wywalić górą, wiesz? Tą uszczelką jedną. Wyłącz.
Kurwa, nie było jaja.